Cześć, dzień dobry. Dzisiaj pouczymy się, jak pozyskiwać leady, jak pozyskiwać leady B2B. Jesteśmy w narzędziu Funnelytics. To narzędzie już pewnie znacie, ono jest darmowe. Możemy sobie tu rozrysować lejek marketingowy. I pewnie kojarzycie reklamę na Facebooku, tak zwane Facebook Lead Adsy. To jest najprostsza, najbardziej podstawowa metoda generowania leadów. Tylko zgodzisz się pewnie ze mną, że ona często Facebook Ads, Facebook Lead Ads, ona często generuje słabej jakości leady. Czyli pozyskujemy leady bez żadnej strony internetowej i tak dalej, tak? Kolejną wersją są również płatne reklamy na fejsie, ale już kierujące na stronę tak zwany landing page. I tutaj mamy coś takiego, dajemy to sobie plusa, tworzymy stronę z formularzem opt-in i na zapleczu tutaj dajemy strzałeczkę na tą stronę, reklamy lecą na tą stronę, a z tej strony lecimy dalej i kierujemy do sales video z formularzem, z jakimś przyciskiem. I tego typu metoda pozyskiwania leadów generuje dużo lepszej jakości kontakty i jest ona godna przetestowania w sytuacji, kiedy ta metoda lead adsowa nam nie działa, dowozi nam słabej jakości leady. Jako ciekawostkę Ci wspomnę, że możemy też generować leady za pomocą chatbota. Zobacz sobie, jak to wygląda u mnie na tomaszguzik.pl. Możemy sobie tutaj wejść i zobaczymy tutaj chatbot, który się pojawia, tak? I mamy tutaj możliwość wygenerowania leadów. Mogę sobie tutaj kliknąć, że tak i chatbot poprosi mnie o kontakt mailowy. Ja sobie kliknę, tak, pewnie. Świetnie, wpisz poniżej swój adres e-mail, automatycznie otrzymasz dostęp do szkolenia. Ty możesz to sformułować w dowolnie inny sposób, dzięki temu możesz generować leady w sposób dodatkowy. Mam też oczywiście exit pop-up, różne metody stosuję, aby generować sobie leady w biznesie. Ale wróćmy do podstaw. Co zazwyczaj się robi w biznesie, kiedy Facebook Lead Adsy nie działają? Wtedy kierujemy reklamą, momencik, ja sobie spróbuję wyciszyć telefon, kierujemy na stronę, gdzie ona jest takim zwykłym landing page'em. A na stronie podziękowania, może Wam pokażę taki zwykły landing page, który mam akurat na zapis na webinar. Access. Być może Wam już pokazywałem, jak oglądacie wszystkie moje filmy, ale przypuśćmy, że to jest taki landing page i tu byś ten landing page dostosował do swojego biznesu, bo to jest akurat darmowe szkolenie webinar, ty byś sobie to dostosował pod swoje potrzeby i kiedy ktoś wypełni formularz, tu mamy opcję zapisz się, W dowolnego systemu musisz używać, to nie musi być żaden EverWebinar i tak dalej, to mogą być landingi i tak dalej. I na stronie podziękowania, kiedy ktoś wypełni formularz, robimy coś takiego. Wchodzimy sobie do systemu landingi, następnie wybieramy sobie jakąś tutaj stronę, edytujemy starą stronę, bo tutaj miałem formularz. Czyli mamy na pierwszej stronie formularz, u mnie to jest akurat wklejone kodem HTML, ale możemy to usunąć i wkleić jakikolwiek formularz, tak? Możemy sobie to jakoś powiększyć, czy nie możemy? Możemy sobie to chyba tylko wszerz powiększyć. Mamy jakiś formularz, jakikolwiek, i mamy też stronę podziękowania. I na tej stronie podziękowania wklejamy wideo szkolenie na przykład, czyli tu by był komunikat odbierz, o tutaj byśmy dali, nie wiem w jakiej branży działasz, ale możesz na przykład dowiedz się, ile możesz zaoszczędzić na fotowoltaice, tak? I tu mamy jakiś nagłówek, my sobie to powiększymy, ciach. Najprostsze strony najlepiej działają, wyśrodkujemy ten nagłówek i tu mamy formularz. I ktoś się chce dowiedzieć, jak może oszczędzić na fotowoltaice. A na stronie podziękowania dajemy filmik o fotowoltaice i dajemy przycisk do naszego kalendarza. I tutaj na przykład damy plusik, zarezerwuj rozmowę. Możemy ten przycisk powiększyć, żeby budził większy respekt. Następnie gdzieś tutaj mamy rozmiar fonta, damy sobie taki. Może być taki kolor, możemy dać jeszcze jakiś bardziej oczojebny, na przykład czerwień. I ktoś może zarezerwować rozmowę. Następnie wchodzimy do aplikacji Zencal.io i generujemy sobie prosty kalendarz. Ja sobie tu mogę kontynuować z moim kontem googlowskim. Dalej dajemy uprawnienia, jesteśmy w aplikacji Zencal. I tu możemy sobie stworzyć kalendarz. Tu mamy jakąś stronę profilową i mamy też, ja się dopiero uczę tego narzędzia, ale jest ono już widać dosyć proste. Twoje publiczne dane kontaktowe, dostępność, harmonogramy, połączone kalendarze, czyli możemy sobie połączyć z kontem Google Calendar. Mamy jakiegoś pewnego rodzaju automatyzację, integrację z bramką płatności. Możemy sobie to od razu połączyć z EasyCart, z PayPalem, z przelewami. Mamy księgowość, mamy CRM-ik, HubSpot, mamy tutaj też wideo. Ja mam tu włączoną integrację Google Meet.
I mamy też Zapier i Woodpecker, bardzo fajne tutaj rzeczy możemy sobie porobić z tą automatyzacją całą. I teraz tak, mamy kalendarz, będziemy go chcieli jakoś udostępnić, zaraz to ogarniemy, gdzie to się robi. Nie chcemy tworzyć zespołu, chcemy spotkania. Ok, utwórz temat spotkania, call wdrożeniowy, ustawienia Twoich kalendarzy, nazwa wydarzenia w kalendarzu, call wdrożeniowy, dostępność domyślna, czas trwania spotkania na przykład 60 minut, miejsce spotkań Google Meet, opis spotkania, przykładowy opis, klikamy zapisz, temat został utworzony. I teraz tak, wchodzimy w spotkania, call wdrożeniowy, kopiujemy sobie tego linka i mamy podany kalendarz, tak? Ja tam wcześniej w kalendarzu chyba ustawiłem, że maksymalnie do 16 można do mnie dzwonić, organizator, call wdrożeniowy. I wchodzę tylko w landingi, daję sobie tutaj w przycisk akcja po kliknięciu, przekieruj i wklejam tego linka, pach, otwórz w nowej karcie, publikuj. I zobaczymy, jak to działa w praktyce. Tylko jeszcze jakiś filmik tutaj wrzucimy przykładowy, dobra? Żeby to fajnie wyglądało, więc wejdę na mojego YouTube'a i pobiorę jakiś film, jakikolwiek. Tu mi się wczyta, a mogę nawet jakiś tam wczorajszy, bo ja publikuję codziennie. Wklejam sobie tutaj link do YouTube'a. Mogę dać autoodtwarzanie, mogę pokaż napisy, klikam zapisz i zapisze mi się tutaj system, dam publikuj. I tak naprawdę mamy taki najprostszy system do generowania leadów. To jest wszystko połączone z kalendarzem, automatycznie będzie tworzyć spotkania i tak dalej. I wchodzimy sobie na landing page, ktoś się chce dowiedzieć, ile może zaoszczędzić na fotowoltaice, wpisujemy swój jakiś adres e-mail, klikamy wyślij i on sobie tu może na filmie posłuchać na temat fotowoltaiki, tak? Tu jest mój wczorajszy film.
Dzisiaj jakieś split testy. Mamy co? Krótka historia.
I wystarczy, że kliknie w zarezerwuj przycisk i jest przekierowany do kalendarza Zencal. Można też w Zencalu stronę podziękowania ustawić, płatności i wszystko można kliknąć, zarezerwować sobie, wpisać numer telefonu i to wszystko się pojawi w kalendarzu Google'a. Także niesamowicie fajny zbiór narzędzi, zbiór tooli. W prosty sposób możesz zwiększyć jakość generowanych leadów, bo ktoś, kto się wpisuje w kalendarz, to to już jest zdecydowanie bardzo dobrej jakości lead.
Oczywiście możemy generować też za pomocą chatbota, tak jak już wcześniej wspominałem. To są takie najprostsze, najprostsze lejki, które są w stanie zwiększyć jakość leadów. Te leadowe leady i te chatbotowe nie będą tak dobrej jakości jak te, kiedy kierujemy na stronę z wideo i możemy na podstawie tutaj wideo filtrować ludzi, którzy potrzebują naszych usług, od tych, którzy nie potrzebują. W razie czego, gdybyś chciał, abym pomógł Ci generować leady, wejdź sobie na darmowarozmowa.pl, opuścimy tą stronę. Tutaj jest formularz do mnie lub zadzwoń do mnie bezpośrednio na ten numer. Słyszymy się już wkrótce. Pozdrawiam serdecznie. Cześć!